W ramach ciekawostki, żeby sobie po prostu podczas treningu dodać troszeczkę intelektualnej strawy, posłuchałem sobie takiej debaty na Facebooku organizowanej przez jakiś fanpage Chrońmy Klimat. No i tam padły takie hasła, że przyroda świadczy usługi, usługi ekosystemowe. Jeśli będziemy z nich nadmiernie korzystać, to doprowadzimy do katastrofy. I pan ekspert, który zajmuje się ekologicznym zarządzaniem w bankach, powiedział, że chciwość i strach nie są takimi złymi emocjami, jeśli są odpowiednio zarządzane. To mi się bardzo podobało. I też pani ekspertka powiedziała, że to nie pieniądz jest wartością, tylko nasze otoczenie i że ona nie zmienia telefonu komórkowego co roku, a gdy się pobrudzi ubranie, to mają farbki i farbują i przynajmniej są oryginalni. I zadałem tam parę pytań o ślad węglowy ekspertów, o to, jak to jest, czy państwo eksperci też na tym zarabiają. No powiedziano mi, że ludzie, którzy... Znaczy najpierw mi powiedziano, że ludzie, którzy w ogóle wątpią w zmiany klimatyczne, to nie można, nie wątpią, którzy nie wierzą, bo to jest słowo klucz, nie wierzą w zmiany klimatyczne, to w ogóle nie należy z nimi rozmawiać. A następnie zostałem poblokowany, żebym już nie zadawał tych niewygodnych pytań. Tak, właśnie, że kto nie wierzy w zmiany klimatyczne, to nie możemy dyskutować i że wystarczy wyjrzeć przez okno. No właśnie. I to jest też taka tylko jeszcze moja ciekawostka właśnie, że kiedyś te banki, tak jakby znamy, nie? Tam te takie różne obrazki, że banki i kapitalizm to byli ci takie krwiożercze piranie czy rekiny i oni byli raczej groźni dla ludzi poprzez swoją chciwość, a teraz banki i te korporacje typu tam właśnie Vanguard czy BlackRock są strażnikami moralności i człowieczeństwa, humanizmu. I nie wiem, w którym momencie to się tak zmieniło, ale jestem bardzo wzruszony tym wszystkim i właśnie bardzo mi się ta doła tutaj właśnie jest. Proszę bardzo, bankowość w oczach pokoleń, debata online. No ja już zostałem poblokowany, więc nie mogę nic tam napisać, a live też chyba został już usunięty, przynajmniej dla mnie. Ciekawostka po prostu, w którym momencie właśnie banki i korporacje stały się strażnikami moralności? Gdzie nastąpił ten taki właśnie moment zmiany? W którym momencie? Taka tylko dygresja, właściwie nieistotna, bo i tak, no cóż, musimy podążać za postępem. Niech żyje ekologia.